Z trzeciej pozycji na wschodzie do playoffów przystępowała Philadelphia 76ers. Troszeczkę, że tak powiem, turbulencji, jeżeli chodzi o szatnię, o sprawę Hardena. I właśnie patrząc na to, jak starzeje się Harden, starzeje się Embiid, czy nie wydaje się wam, że to jest ostatnia szansa na to, żeby Philadelphia doszła do finału, bo po tym jak nie są w stanie tej pierwszej rundy, przepraszam, drugiej rundy playoffów przejść, to może pomyślmy najpierw o finałach, czy finałach konferencji, zanim pomyślimy o mistrzostwie. Co ty myślicie? Czy to jest ten rok jednak?
No, inaczej, to już chyba mało kto wierzy w ten proces. Przede wszystkim Embiid ma problem, żeby zachować to zdrowie, zwłaszcza w playoffach, gdzie te obciążenia sezonem zasadniczym są bardzo widoczne. No co do Hardena, no to publicznie było ogłoszone, że chce tego transferu. Oprócz tego założył swój strój grubcia, że tak powiem, i już pokazuje się w bardziej okazałych rozmiarach, czy publikuje zdjęcia, trzymając kilkanaście burgerów w rękach. Więc wracamy do tej klasycznej gastronomicznej sagi Jamesa Hardena pod tytułem Sprzedajcie mnie, bo zobaczcie, jak się utyłem. No to
Ale to były nowojorskie jakieś burgery, bo tam Knicks jeszcze coś podobnego go chcą, nie tylko przenosiny na zachód.
nie patrzyłem, jakie burgery, <laughs> ale może warto sprawdzić.
Za dolara na ulicy w Philadelphii.
Może warto sprawdzić. No inaczej, tu no niestety James Harden to już jest typowo rozgrywający. Tutaj nie, już chyba trzeba byłoby naprawdę mieć bardzo płonne nadzieje, żeby tutaj jakiekolwiek oczekiwania mieć jako punktującego, no bo tak naprawdę co playoffy znika. Znika, staje się pasywny w przypadku jakiegokolwiek podwojenia, ściągnięcia obrony. Wiadomo, jest mądrą rzeczą oddawać piłki na wolne pole, ale czasami wymaga się tego, żeby wymusić ten faul, żeby wjechać na ten kosz, spróbować, jakikolwiek nacisk obrony był. No co tu dużo mówić, no ciężko oceniać też Filadelfię teraz, póki cała perypetia właśnie z Jamesem Hardenem tak wygląda, ale no trochę smutno, bo drużyna jawiła się naprawdę, naprawdę dobrze, miała jakiś pomysł. Obecnie wiadomo, mamy jakieś mniejsze podpisy, czy to Paul Reed, tak, czy Montrezl Harrell, ale to wszystko takie tak naprawdę ubezpieczenie za Embiida, no bo wiadomo, że będą grali tutaj raczej jako zmiennicy, raczej ciężko będzie sobie wyobrazić ich parowanie z Embiidem. No i do tego Patrick Beverley może tutaj właśnie jako taki energizer, ktoś, kto w tą ławkę w szatni natchnie ich po prostu tak czysto, czysto nazwijmy to tak energetycznie. No co dużo mówić, trochę tak jako Jako Bostonie mogą się wypowiadać, że jest dobrze, źle, mogą jakąś tezę postawić, tak tu no, wydaje mi się, że jest bardzo dużo niewiadomych. Bardzo cieszę się chyba, jeżeli chodzi o podpisy i transfery, no to przede wszystkim zmiana trenera, bo tu rok w rok był problem z tym, że no niestety tutaj grali bardzo prostą koszykówkę, nie było żadnych praktycznie zmian w trakcie gry albo w trakcie serii z meczu na mecz. Także jestem bardzo ciekawy, jak Nick Nurse tutaj poprowadzi tą drużynę, no bo jednak jest to coach głównie od różnych zasadzek defensywnych, nawet pamiętne box and one Golden State Warriors w finałach. Także jestem ciekawy, co tym razem wymyśli. No, całe szczęście, że ta era Doca Riversa się skończyła, no bo tu no, z bólem oglądałem mecz numer 7, gdzie wiadomo, Embiid był kontuzjowany, ale dostawał piłki zamiast na low poście, wykorzystując przewagi fizyczne, dostawał ją na high poście, musiał się właśnie tak już poobijany, zmęczony tym sezonem przepychać. No, trener Tak, bardzo.
Daleko zaczynać akcję od kosza, nie?
No tutaj powiem tak, no trener wręcz zamiast trener przeciwnika, to własny trener eksponował braki i niedociągnięcia swoich własnych zawodników. No to jest dla mnie po prostu taki znak, że no całe szczęście tutaj zarząd poszedł po rozum do głowy, tutaj została wymiana, czy została zmiana na stanowisku trenera, także no liczę, że przynajmniej tutaj w playoffach czymś zaskoczą. Ale no, jeżeli chodzi czysto kadrowo, no to sporo jeszcze niewiadomych, sporo niespodzianek. Ciężko tutaj dać jakąkolwiek odważniejszą tezę. No po prostu za mało wiemy.
No tak, Sixers to kolejna taka marka, no bo to oczywiście jeszcze tradycja Warriors, prawda, no też kiedyś założycieli NBA od 63 roku, od 83 roku czekają na mistrzostwo, też wielkie wydatki. To jest zespół, który w tej chwili tam wydaje w granicach 170-180 milionów dolarów, już mówię o nowych rozgrywkach, a tymczasem staje wobec zupełnie jakby no dwóch nowych rozstrzygnięć, no bo jaki to jest dylemat, no to gramy z tym Hardenem, czy nie gramy? Z Hardenem, nawet takim bym powiedział, nie tym z najlepszych czasów, kiedy był MVP, królem strzelców i tak dalej. To jest zespół na miarę mistrzostwa. No bez Hardena to nie wiemy, chociaż na pewno za niego dwóch, trzech wartościowych zawodników i wtedy zupełnie inny model gry. Natomiast no tutaj tego nie rozstrzygniemy, to i tak bym powiedział jest pełny wersal. Daryl Morey i Harden znają się jeszcze z czasów z Houston, więc panowie tutaj zachowali, że tak powiem, pewną dyplomatyczną klasę. No może to się skończy też tym, że Harden jednak zostanie w Pensylwanii, a nie gdzieś tam na przykład w swoje rodzinne strony. Natomiast tutaj ciekawa jest ta zmiana z Nickiem Nursem. Ja przypomnę, że kiedyś Nick Nurse budował atak Toronto Raptors, ten atak, który potem zdobył nawet mistrzostwo, ale w specyficznym składzie z Kawhi'em Leonardem i paroma innymi, Kylem Lowrym. A potem dopiero jakby ci Raptors dołożyli, jeszcze do Dwane'a Casey'a, a potem dopiero ci Raptors rzeczywiście dołożyli super obronę, ale zupełnie zgubili atak. To zresztą będziemy o nich mówili też za za chwilę. Na pewno zmiana na lepsze, jeżeli chodzi o coaching, to znaczy tak papierowo, bo tak naprawdę trzeba grę Sixers uprościć, czyli niech jak najniżej, tak jak mówiłeś, gra Joel Embiid, nie eksploatujmy go, może zmuśmy go troszkę też tak delikatnie, no bo kto zmusi najlepiej zarabiającego zawodnika, takiego weterana też do zmiany stylu gry. Niech on troszkę tyłem zacznie grać do kosza, niech będzie takim Mosesem Malone, gdzieś tutaj, tu jakiś haczyk, tu jakiś drill, tutaj jakiś półhaczyk, tutaj jeszcze floaterek, prawda? Żeby on tam tak nie pokazywał, jaki ma talent rzutowy, strzelecki bardziej niż skorerski, tak? Natomiast przede wszystkim chodzi o to, żeby otoczyć tego Embiida fajnym towarzystwem, bo ci role players zostali w dużym stopniu nie tylko przed tym sezonem, ale także i przed poprzednim wymienieni. No i tutaj też przypomnijmy, że no też myślę, że w Filadelfii jeszcze niedawno opcji z Lillardem nie wykluczali w miejsce na przykład Hardena, prawda? Jeśli Harden by się zgodził na taką prowincję i do takiego nisko notowanego zespołu. Natomiast też pamiętajmy, że z Hardenem wskaźnik wygranych imponujący. On znowu był najlepszym podającym, miał świetny wskaźnik asyst do strat. Dzięki niemu prowadzili 1-0 i 3-2 z Boston Celtics, no ale niestety szósty mecz u siebie w Filadelfii, tam padli rozstrzelani trójkami, no w siódmym meczu już nie było o czym mówić. Ale to jest rzeczywiście drużyna, która jakby szuka pomysłu, jak przełamać ten pewien kompleks półfinału wschodu, bo przecież w ostatnich 6 latach pięciokrotnie byli w tym półfinale wschodu i jednocześnie jak wzmocnić ławkę, bo za chwilę to będzie drużyna, która będzie dysponowała ogromnymi, ogromnymi pieniędzmi, bo już wiemy, Tobias Harris na dobrą sprawę ostatni sezon grania, no i tutaj, no nie wiem, no zobaczymy, jak to tak naprawdę troszkę zadaniowcy, bo ty i Beverly, o którym wspomniałeś, i Bamba, i McClung, zobaczymy, może on tutaj będzie takim Peytonem Pritchardem troszkę Boston Celtics, bo przypomnę, że poprzedni sezon to znowu był postęp, prawda? Tutaj chapeau bas pod adresem Doca Riversa. To był postęp w sezonie zasadniczym, ale znowu i nawet pozycja też wyższa. Natomiast no niestety okazało się, że tutaj coach jest jakąś słabością. Ale oni też zachowali w dużym stopniu skład, więc gdyby jakaś ugoda była zawarta z Hardenem, że jednak dobra, spróbujmy jeszcze ten sezon pociągnąć przynajmniej do lutego, zobaczymy, co się będzie działo, to są potentaci, to jest zespół, który gdzieś tam w pierwszej piątce, szóstce do tytułu, no musi być rozpatrywany. Natomiast ich jedynym problemem jest to, że oni w ogóle nie chcą płacić podatku od luksusu w tym sezonie i chcą być jednak poniżej tego pierwszego progu, czyli tam tych 170 paru milionów dolarów. Nie wiadomo, czy to im się uda.
No a co do samego składu jeszcze, to to co powiedziałeś, to ja też uważam, że tutaj największą zmienną, która może przeważyć o sukcesie 76ers w tym sezonie, to jest po prostu trener. Jest, to się ładnie nazywa efekt nowej miotły, jak w trakcie sezonu, to trochę nieładne określenie, jak w trakcie sezonu zmienia się trenera, ale w tym przypadku trener jest od nowego sezonu. Nick Nurse co prawda nie ma możliwości zbudowania składu tak jak chce, no bo te kontrakty były długoletnie podpisane już wcześniej, więc no jest co jest, ewentualnie jakieś zmiany kosmetyczne, właśnie jakiś Beverley, Bamba bardziej do ławki zawodników. I kwestia tego, że Embiid nie jest takim zawodnikiem jak Jokic, z którym konkurował przez ostatnie sezony, czy to przy okazji walki o tytuł MVP, to jest bardziej zawodnik, który trzeba wykreować. Jokic potrafi wziąć piłkę i zachować się jako ten rozgrywający. Embiid tak nie jest. On jest o wiele mniej mobilny pod względem poruszania się z piłką, takiej elastyczności. To jest troszeczkę silniejszy, ale bardziej taki sztywny zawodnik, jeżeli chodzi o poruszanie się po prostu. I to jest zawodnik, którego no, trzeba wykreować, trzeba tak dać zagrywkę, żeby on dostał tą piłkę i jak oglądałem 76ers w playoffach w zeszłym sezonie, miałem takie wrażenie jednak, że to zawodnicy grali troszeczkę inną koszykówkę, a Doc Rivers miał problemy z tym, żeby opanować to, co działo się po prostu na boisku. I tutaj wchodzi Nick Nurse. Trener, który
Czyli większa dyscyplina, prawda? A nie taki Ivanhoe do Riversa, taki freelancing.
mam nadzieję. Trener, który no, w tej nowszej erze koszykówki zdobył mistrzostwo, no bo to jest około 11 lat pomiędzy mistrzostwem Doca Riversa, a pomiędzy mistrzostwem Nicka Nurse'a to w ogóle totalnie inna koszykówka, więc zmiana myślenia, troszeczkę młodsza osoba na stanowisku z świeższym umysłem, że tak powiem, i troszeczkę bardziej taką filozofią pod nowoczesny styl koszykówki. No jeżeli Philadelphia ma mieć jakieś szanse na sukces, to Nick Nurse po prostu.
Przestrzeń, prawda? Dobry spacing. Tak.
Mi się wydaje, że to najlepszy transfer, jaki mogli zrobić w tym sezonie.
No i to jest właśnie, bo tak naprawdę, nie, żeby nie za dużo zmieniać w tym zespole, bo Nick Nurse też już troszkę zmęczył tymi Raptors, no bo on najpierw jako asystent to miał super relacje z graczami, potem jako ta pierwsza miotła, jak wspomniałeś, no to wiadomo, że to troszkę tężeją te relacje, bo to inne wymagania. A tutaj znowu Nick Nurse jakby zaczyna znowu swoją karierę w NBA, ja przypomnę 10 lat w Toronto, najpierw jako asystenta połowę tego, a potem połowę jako główny coach. Także rzeczywiście tutaj taki jest no, pewien nowy impuls. I tak jak wspomnieliśmy tutaj wszyscy, że tutaj niewiele trzeba korygować. Dobry spacing znaleźć, czyli izolujmy tego Jojo jak najniżej, jak najbliżej kosza, oszczędzajmy go jednocześnie tym samym i poprzez liczbę meczów, i poprzez akcje, no bo wiadomo, że gigant na koźle. A tu jeszcze też trzeba Jakby rozróżnić, dlaczego Joel Embiid jest tak inny od Jokicia. No po pierwsze, Joel Embiid jest tak zwanym finisherem, czyli dostaje piłkę, ma kończyć. On i tak poczynił postępy w pewnym sensie z szukaniem partnerów, natomiast jego zadaniem jest kończenie akcji. No a Joker, no i też Joel Embiid jest, bym powiedział, graczem, który jest bardziej zdyscyplinowany w tym sensie, że on wie, że jeżeli już dostaje piłkę, to ma kończyć, raczej nie odgrywać, i nie on rządzi drużyną, bo to jest właśnie taki jednocześnie środkowy starej szkoły, czyli nie on ma piłkę w rękach, no a Denver Nuggets złamali wszelkie konwencje koszykarskie, dając piłkę najwyższemu graczowi, to on o tym decyduje, kto gra, jakie akcje gramy i tak dalej. Także tutaj Nick Nurse, drobne korekty i może być fajny efekt, bo jednak wielu ważnych zawodników zostało. No i jeszcze nie zapominajmy o jednym rozstrzygnięciu z Tyrese'em Maxeyem, prawda? Wiadomo, że to jest gracz przyszłościowy, to jest nawet ktoś, kto może już w tej chwili w znacznym stopniu zastąpić Hardena, tylko on też za chwilę będzie zarabiał 30 i 40 milionów dolarów.